Siema. Tak trochę inaczej, bo już zacząłem tutaj robić. Miałem tego nie nagrywać, ale pomyślałem, że te liczniki są takie mm, typowe, jest ich sporo i może komuś się przyda, jak się uda naprawić oczywiście. Mm, tutaj mam z poprzedniej naprawy o, e, z tego, z U F O, z Toyoty, e, tfu, z Hondy Civic. W przyszłości jeszcze będę coś tam patrzył. No co, tutaj wskazówki zeszły łatwo, bo w nich schodzą fajnie, nawet powiedziałbym bardzo łatwo. Jedna to zeszła praktycznie sama. Tutaj widać też, nie wiem czy widać, ślady kleju, ktoś ją tutaj kleił. Też trzeba będzie coś wymyśleć, oczywiście jak się uda, bo docelowo miałem skopiu sklonować te liczniki, nie? Dostałem drugi, używany. Ale powiem szczerze, nie klonowałem jeszcze tych liczników, to są R B cztery Boscha. No i tak średnio mi się chce. No w ostateczności będę musiał, jak nie pójdzie naprawa, to sobie sklonujemy, nie? Dobra, w czym rzecz? Nie działa ten fis tutaj środkowy, znaczy on działa, tylko po pewnym czasie zaczynają się tutaj jakieś krzaki robić. Ja sobie już tutaj to zdemontowałem, te wskazówki, to sobie damy na bok. No i tutaj on jest tak wsunięty. Wysuniemy sobie go delikatnie, on tutaj się łączy taśmą. On też gdzieś na bok. No i co, zasilanie sobie tutaj już zapiąłem. Trzecie wyprowadzenie zielonej wtyczki to jest dwanaście woltów po zapłonie, czyli piętnastka. I masa to jest osiemnaście dziewiętnaście, tak? Chwila. Tak, osiemnaście dziewiętnaście. Przez chwilę myślałem, że tutaj coś pomyliłem, ale tutaj jest siedemnaście. osiemnaście dziewiętnaście, one tu są razem, także tak się wlutowałem. No nic, zapnę sobie ten wyświetlacz. Tutaj sobie tylko coś podłożę. Jakąś kartkę czy coś, żeby nam się tutaj nic nie zwarło. Ja sobie go zapnę i zobaczymy, jak to wyświetla. No tutaj jest taki o, wsuwa się taśmę i wsuwa się taki plastik zabezpieczający, o, zapięte. No i podświetlanie, co ciekawe, tu jest na, na świetlówce też, czyli jest przetwornica, transformator, tutaj jest transformator do świetlówki tu. O dziwo nie spotkałem się, żeby ten układ podświetlania tutaj padał. Czyli zrobiony fajnie, widocznie. Zapinam. Plus i minus. Widać, wyświetlacz działa. On tam podobno właśnie po jakimś czasie przestaje działać.
Nie reaguje na stukanie. Ja go tak zostawię na jakiś tam dłuższy czas, niech sobie tak popracuje i przyjdę zobaczyć, czy, czy wysiadł, czy nie. No i minął jakiś czas i zdechł. O, jak tutaj gdzieś go... O. Ciekawe, czy to połączenie taśmy z wyświetlaczem, gdzie już raczej nic nie zrobimy, czy coś może tam na, na płytce. Trzeba będzie zdjąć ten, tą osłonę tutaj. To sobie oczywiście wyłączę. Nie chce mi się wypinać tego, tej taśmy. Może mi się tak uda. O, odblokowałem jedno. O, znowu mi wskoczyło. No, jedną stronę mam. O, wyszło. I co my tutaj mamy? No, mamy takie coś. Nie działa, to nawet dobrze. No i sobie tutaj spróbuję coś. Najpierw tą taśmę może tutaj. Nie reaguje nic. Nie wiem, czy to widać? Coś tam widać. Ta taśma też nie reaguje. Czymś plastikowym sobie tutaj płytę docisnę. Nic. Dziwne, bo teraz w ogóle nie działa. Z tym to jeszcze działało. Jakieś ślady tu widzę. Może się coś przywiera. O! Ewidentnie coś tutaj. O! A tutaj mamy co? Aha, to. Spróbuję to docisnąć. Aha. Taśma chyba tu nie łączy, albo złączę. To co? Obstawiam chyba złącze. Dotknę samych pinów od złącza. O! I działa. O, gdzieś stuknę, nie działa. O, położę, nie działa. Podniosę, działa. Czyli to nie będzie to połączenie wyświetlacza tego szkła z, z taśmą, tylko tam na złączu albo jest zanieczyszczone, ale raczej z tego co widziałem, bo do, dotykając tym plastikowym końcem akurat mogłem sobie co innego wziąć, ale wezmę sobie taki pędzelek, mam schaśtany. O. Dotykając pojawiało się to, więc co? Zobaczymy pod mikroskopem, może będzie widać na złączu jakieś luzy. To co? Wymontuję go i idziemy na mikroskop.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory Tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Nagranie pod mikroskopem wykazało, że to złącze ma luzy, to nie ma, to ma. Tutaj te skrajne z lewej, no i ostatni z prawej. Te tu chyba też poprawię, bo ewidentnie ktoś tutaj lutował. Mogłem to też pod mikroskopem popatrzeć, ale lutuję to złącze i patrzymy, czy działa. Przelutowałem to złącze, pod mikroskopem patrzyłem, jest ok. To co teraz myjemy, nie? <laughs> Nie, no oczywiście nie tak, bo byśmy sobie zalali wyświetlacz cały. Trochę tutaj tak też nie za dużo, tym moim dozownikiem śmiesznym. No i wacikiem, nie? No zebrać ten top. Tutaj też poprawiłem przy okazji, bo dobrze jest zebrać ten topnik, nie zostawiać go, bo, bo to takie nie wiadomo, jak on tam po czasie będzie reagował. Zobaczę, jak to wyszło jeszcze pod mikroskopem.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Wyszło jak wyszło. Nie, nic się tam nie rusza. Składam sobie tą konserwę. No i nie wiem, czy to już na gotowo. Dobra, zapnę to tak jak wcześniej. Niech się testuje, jak będzie dobrze, to dopiero to na gotowo zrobię. Mam to tak spięte. Naciskam, dociskam. Nic się nie dzieje. Zostawiam to na jakiś czas, jak będzie ok, to skręcam wszystko do kupy. Jeszcze tylko z tą wskazówką muszę coś zrobić, bo ta jest ok. O, nie mogę trafić. Światło mi tu przeszkadza, nie widzę nic. O, ta jest ok. Ciasno chcę wchodzić, no ale ta O, ta normalnie bardzo luźno. Trzeba będzie coś tutaj kapnąć też czymś. Niekoniecznie superglue, tak jak ktoś to zrobił przede mną. No coś tam, coś tam kapnę. Dobra, niech się testuje i jak coś to skręcam i, i odpalimy sobie to już na gotowo. No, licznik się już dość długi czas tutaj testuje. Wyświetlacz działa. Jeszcze tylko tył skręcić. O, trzy śrubki tylko były. A powinny być cztery. No jednej brakowało. Ktoś, ktoś go już przede mną robił, próbował. Nic tylko go skręcę i będzie można montować. Nie wiem, czy te wyświetlacze są w sprzedaży nowe, bo widziałem to tylko jakieś używane, ktoś tam za dwie i pół stówy sprzedawał. No ale jak widać, da się je wskrzesić. Akurat w tym wypadku, no nie wiem, może się też psują tak, że się ich nie da naprawić, ale akurat w tym wypadku były zimne luty na złączu wyświetlacza. Także co, tyle. Na razie, do zaś.